Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku serii, w której sprawdzam, czy przejście kampanii Warcrafta 3 bez zabijania przeciwników jest możliwe. W poprzednim odcinku zaliczyliśmy już całą kampanię Nieumarłych, gdzie finałowa misja napsuła mi sporo krwi. Jeśli nie oglądałeś poprzedniego materiału, gorąco zachęcam Cię do zapoznania się z nim, jak i ze wszystkimi poprzednimi z tej serii. W tym materiale razem z Thrallem wyruszymy na Kalimdor, gdzie poznamy losy Zielonego Mesjasza. Nie przedłużając, zaczynajmy. Misja pierwsza, lądowanie. Naszym pierwszym celem jest zebranie jednostek orków z całej mapy, co samo w sobie nie jest zbyt dużym problemem do pewnego momentu, ponieważ pod koniec mapy nie możemy przejść dalej. Kompletnie zapomniałem o tym, że końcówka misji jest oskryptowana i dopiero jak odnajdziemy ostatnią grupę jednostek, musimy pokonać wrogów, żeby Cairne, który jest schowany za drzewami, wyszedł do nas. Więc tutaj mamy wymuszenie przez grę, no, można powiedzieć, że jest to wymuszony cel misji, zabicie tych czterech jednostek, aczkolwiek, no mówię, bolało mnie to, próbowałem jakoś zniszczyć te drzewa, obejść, no ale tak, jednostek, które nie miałem żadnych jednostek, które by mogły zniszczyć te drzewa, nie wymyśliłem żadnego sposobu, który pozwoliłby mi to przejść, więc nie dałem rady, no więc tutaj musiałem zrobić pierwsze cztery fragi. W tym momencie dostajemy drugie zadanie, mianowicie obronienie wioski Taurenów. No najpierw musimy do niej dojść, to pomijam. Sposób na zrobienie tego był dosyć prosty. Wystarczyło obijać wrogie jednostki, po czym Taureni je dobijali. No i masę razy musiałem próbować od początku zaczynać ponownie, no bo przez przypadek moje jednostki gdzieś tam raz za mocno uderzyły i jakiś przeciwnik padł. Ale po kilku próbach udało mi się to zaliczyć. Mamy ekran podsumowania, 4 jednostki, które musiałem zabić, żeby uruchomić cutscenkę, w pozostałych kategoriach 0. Łączny czas przejścia to około 40 minut. Misja druga. Długi marsz. Mamy legendarną misję, czyli obronę bestii Kodo. I tutaj nie było sensu wymyślać koła na nowo. Użyłem strategii z poprzedniej mapy. Jak przychodzili przeciwnicy, obijałem ich, a Taureni dokończali sprawę. W ten sposób cała misja poszła bez większych problemów. Pod koniec, kiedy już były wieżyczki, które strzelały do moich jednostek, było trochę gorzej, no ale katapultami się je obijało, też było spoko. Był jeden problem. Jedna jednostka wroga była na skarpie, przez co Taureni nie mogli jej zaatakować w żaden sposób i nie mogłem z tą jednostką nic zrobić. Udało mi się wymusić dalsze przejście jednostek Taurenów i Bestii Kodo, dzięki czemu doszli do ostatniej studni i zaliczyłem to zadanie. Na ekranie podsumowania mamy 0 w każdej kategorii, więc jest sukces. Łączny czas przejścia mniej więcej 30 minut.
Misja trzecia. Okrzyk wojennej pieśni. Tutaj jest już ciekawiej. Na początku użyłem Godmoda, żeby sprawdzić, co faktycznie jest celem misji. Okazało się, że jedyne co muszę zrobić, to zabić wszystkie harpie, które są na końcu mapy. W tej misji dostajemy Groma jako sojusznika, co bardzo ułatwia nam zadanie. Kiedy atakowałem je jednostki wroga, ciągnąłem ich do bazy Hellscreama. On ich zabijał, bo było po temacie. Ja sobie w międzyczasie produkowałem cały czas trolle, no bo do pokonania harpii, no to <laughs> najlepszą jednostką były właśnie trolle. W międzyczasie jeden z ataków ludzi nie dał się odciągnąć do bazy sojusznika, więc zniszczyli moją bazę całkowicie. No ale tak czy inaczej wybudowałem wystarczającą ilość jednostek. Kiedy Grom atakował bazę ludzi, wyruszyłem razem z nim. On zajął różowoskórych walką, a ja kulturalnie sobie przebiegłem obok do celu misji. Tam pokonałem wszystkie harpie. Mamy ekran podsumowania, 7 zabitych jednostek, w pozostałych kategoriach 0, łączny czas przejścia około 40 minut. Takie małe wyjaśnienie tutaj na nagraniu, jak patrzycie, harpii jest mniej widocznych. To jest przez ten problem, który już się wcześniej pojawiał, że po wczytaniu znikają mi jednostki, że są niewidzialne. Natomiast tych harpii faktycznie tam fizycznie jest 7 i tutaj stworzyłem nową grę, od nowa zacząłem misję, żeby wam właśnie pokazać, że tych jednostek na końcu jest 7, więc tyle powinienem mieć killi na końcu. I to wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. W następnym materiale wyruszymy z Hellscreamem do Ashenvale, żeby <laughs> uzbierać drewno do budowy miasta. I powiem szczerze, że przeraża mnie to, co się będzie tam działo. Na pewno dużym problemem w tej kampanii będzie to, że bohaterowie orków nie posiadają leczenia. W poprzednich kampaniach czy Arthas, czy Arthas mogli leczyć jednostki, czy nawet w kampanii Nieumarłych bohater mógł leczyć sam siebie właśnie za sprawą pochłaniania tych jednostek i to bardzo mocno ułatwiało sprawę. No tutaj takich opcji nie mamy, więc boję się trochę, że będzie to mocnym utrudnieniem. No ale zobaczymy, czy uda mi się przeskoczyć tą niedogodność. Jeśli podobał Ci się ten materiał, daj lajka, zostaw suba, żeby nie ominąć następnych materiałów i napisz komentarz dla algorytmu YouTube'a. Udanego weekendu i do następnego.